Konieczne jest, aby złożono wielką i ostateczną ofiarę, nie ofiarę z człowieka, zwierzęcia czy jakiegoś ptactwa, gdyż nie będzie to ludzka ofiara, lecz musi to być nieskończona i wieczna ofiara. Ofiara ostateczna to ofiara z samego Boga. To, to, to nie jest jakiś show, który ja robię z tym słońcem tutaj. Po prostu taka jest teraz pora dnia, a ja pracuję. Nie mam cały czas czasu na Księgę Mormona. Tak jak każdy członek Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w dniach ostatnich, mam na nią czas tylko czasami. Staram się z tego korzystać. I teraz sobie i moim widzom chcę przypomnieć o największej ofierze. Tak? Ostateczną ofiarą, ofiarą tego całego sketchu, który nazywa się życie, jest ten, który ten sketch zgotował. Jego twórca. Ostateczną odpowiedzialność za ten cały syf, którym jest nasze życie, bierze ten, który nas na to życie wysłał. Sam Bóg. On jest ostatecznie za to odpowiedzialny i on musi ponieść ostateczne konsekwencje. Zostaliśmy wysłani na świat niedokończony. Dobry, ale taki sobie. I to Bóg jest za to wszystko odpowiedzialny i On sobie zdaje z tego sprawę. Mądrość, która taka praktyczna płynie dla nas z tego wszystkiego, to jest, czy bierzemy na siebie konsekwencje tego i odpowiedzialność za to, co jest naszą rzeczą. Cześć na razie i bardzo mocno się trzymajcie. Dzisiaj, jutro i w ogóle. Hejka.